Już minął tydzień naszego podróżowania po Stanach Zjednoczonych. Przejechaliśmy przez Kalifornię, Arizonę i jesteśmy teraz w Ucie. Jedziemy najpiękniejszą trasą widokową w Stanach Zjednoczonych. Rzeczywiście podziwiamy, zatrzymujemy się. Nie da się wszystkiego sfilmować, ująć, prawda, bo tego jest zbyt wiele. Pozostaje to wszystko zapisane w naszych sercach. Trzeba przyjechać, napełnić się pięknem, po to, aby człowiek stawał się piękny na zewnątrz. Piękno serca buduje zewnętrzne piękno i wystarczy popatrzeć na nas, my już jesteśmy o wiele piękniejsi niż tydzień temu. Proszę bardzo, zobaczcie.
W obecnej chwili 2 miliony 600 tysięcy mieszkańców mieszka w Utah, z tego 90% to są Mormoni. Większość skupiona w Salt Lake City, prawie 2 miliony ludzi w Salt Lake City mieszka, czyli stolicy. Naokoło Salt Lake City są góry Wasatch i Uinta, takie zielone góry, jak tutaj widzieliście. Tam była olimpiada w 2000 roku zimowa między innymi. Natomiast pozostała część stanu Utah to właśnie taka przyroda nieożywiona. Na 58 parków narodowych w Stanach Zjednoczonych 12 jest w Utah. Wszystkie są takimi piaskowcami po wyschniętych takich mini oceanach. Bryce Canyon jest wizytówką stanu Utah i Zion Canyon, przez który jutro pojedziemy. Było kiedyś morze, prawda? To morze wyparowało i zostawiło piaskowe skały osadowe. I na skutek ruchów tektonicznych te skały pękły i zrobiły się po prostu takie palce jakby. Te ostańce mają wysokość nawet 700 metrów, nazywają się Hoodoo i są w kolorze formacji Clarion. Ten kolor, który zobaczycie, to jest nazywany w geologii Clarion.